Którego później ochrzczono Chrzciciel, czyli jak później Jan Chrzciciel mówił podobne słowa, tak wierzę, że podobne przesłanie zaczyna rozbrzmiewać w ciele Chrystusa, czyli w Kościele na całym świecie, ale zwłaszcza mówię tutaj o Europie i również mówię tutaj o naszym kraju, że zaczyna tego rodzaju prorocze przesłanie być słyszalne. Dla tych, którzy słyszą, ono jest słyszalne. Mianowicie to samo przesłanie, żeby zacząć przygotowywać drogę dla Pana. Zauważcie, gdzie? Na pustyni. Nie jest powiedziane w miejscu, gdzie jest pełno wód, gdzie jest pełno oaz, gdzie jest zielono, gdzie łatwo się żyje, ale jest powiedziane: przygotujcie drogę Pana na pustyni. Gdybyśmy mieli to odnieść do naszej sytuacji, gdybyśmy mieli to odnieść do naszych czasów, w których żyjemy, to możemy oczywiście powiedzieć i zrobić taką paralelę, duchową paralelę i powiedzieć, przyrównać miejsce, w którym my żyjemy, do pustyni. Mówię o duchowej pustyni. Mówię o duchowym miejscu, które może się nazywać, które moglibyśmy nazwać pustynią. Czy to jest prawda? Czy my żyjemy na duchowej pustyni? Ja nie mówię teraz o waszym życiu osobistym, które może być oazą kwitnącą, które może być pełne pijących źródeł wód żywych, źródeł wód żywych, to nie jest problem. Natomiast mówię o tym, co otacza nas. Mówię o świecie, który nas otacza w tym kraju definitywnie. Jeśli coś miałoby określić, to miejsce, miejsca, w których my żyjemy, to można było powiedzieć, że jest to pustynia, również w porównaniu z innymi miejscami na ziemi. Więc duchowa pustynia. I Bóg mówi, głos się odzywa. Bóg to mówi, usta Pana to mówią. Mówiły to za czasów Izajasza, mówiły wtedy do Izraela, narodu izraelskiego, mówiły to przez usta Jana Chrzciciela, mówiły to do Żydów i nie tylko Żydów, którzy zamieszkiwali tamte tereny wokół Jerozolimy, ale dzisiaj ja wierzę, że ten głos znowu zaczyna rozbrzmiewać. I dzięki Bogu, że jest tutaj sporo również młodych ludzi. Dlatego, że to jest dobra nowina dla was. To jest dobra nowina dla was. Ja pamiętam, moi drodzy, i pewnie kilka osób na tym miejscu obecnych również pamięta, lata 80. i drobne, a my nazwijmy to nie tyle przebudzenie, bo trudno było mówić o przebudzeniu, ale pamiętam o tym, jak setki ludzi wówczas się nawracały, przychodziły do Boga. Ja pamiętam w miejscu, czy w czasach jeszcze mimo wszystko głębokiej czy mniej głębokiej komuny, jak ludzie, młodzi ludzie, jak wy tutaj siedzący, jak ja wtedy byłem, <laughs> Jak młodzi ludzie przychodzili do Boga, spotykali się z Bogiem. Widziałem, jak ci młodzi ludzie później, w latach 90. tworzyli kościoły. Widziałem, jak kościoły na początku lat 90., kiedy miały miejsce zmiany w naszym kraju, duże zmiany, o których my wszyscy wiemy, wolnościowe zmiany, widziałem, jak sporo kościołów zostało założonych, jak powstawały nowe ruchy, nowe kościoły. Ci ludzie, którzy nawracali się kilka lat wcześniej, teraz pracowali dla Boga i zakładali kościoły. I widziałem, jak to później zaczęło troszeczkę wyhamowywać. Ale ja wierzę w jedną rzecz. To było nic. To nawet nie był przedsmak niczego. To było niczym w porównaniu z tym, co jest ciągle przed nami. I może ktoś powiedzieć, człowieku, ty już ponad 20 lat w tym funkcjonujesz? I gdybyście przesłuchali sobie to, co mówiłem <laughs> 20 lat temu, 15 lat temu, 10 lat temu, 5 lat temu, to wiele z tego byłoby bardzo podobnych. I gdybyście posłuchali i powiedzieli, gdybyście posłuchali tych kaset, później CD z przesłaniami, to byście powiedzieli, ale podobne rzeczy mówiłeś wcześniej. Że jesteśmy blisko czegoś bardzo szczególnego i specjalnego. Potem 20 lat temu, 15 lat temu, tak, że to już jest, to już wchodzimy w to coś, co przychodzi od Boga, poruszenie Boże, przebudzenie Boże. Potem 10 lat temu podobnie i podobnie, 5 lat temu podobnie. Jak mamy uwierzyć Tobie teraz? Ja powiem tak, skoro 20 lat temu mówiłem podobnie, 10 lat temu, 15 lat temu podobnie, 10 lat temu podobnie, 5 lat temu podobnie, to znaczy, że jest coraz bliżej. <laughs> To znaczy, że to jest coraz bliżej. To znaczy, że to jest coraz bliżej. I powiem wam tak, chciałbym, żebyście uważnie słuchali, dlatego, że to nie jest to, o czym dzisiaj i jutro będziemy mówić, to nie jest zabawa, to nie jest gra w Kościół, to są rzeczy poważne. To są rzeczy poważne. To będzie wymagało od wielu z nas. To, co będzie się działo, w co Bóg będzie chciał nas wciągnąć, zaangażować, będzie wymagało od nas poświęcenia, powierzenia, dania czasu, jak nigdy do tej pory. Będzie wymagało od nas zaangażowania się w 100%. Będzie od nas wymagało zmiany życia.
Dlatego to jest istotne, dlatego to jest tak poważne. A więc Bóg mówi, że żeby przygotować na pustyni drogę pańską. Jutro będziemy sobie więcej mówić na temat tego, jak przygotowywać tę drogę dla Pana. Ja wierzę, że to jest coś, co jest przed nami i naprawdę już niedaleko. Naprawdę niedaleko. Powiedziałem o pustyni. W księdze Izajasza właśnie, na przykład w 35 rozdziale, ale w wielu innych miejscach jest powiedziane, Izajasz mówi właśnie o pustyni. Mówi w 35 rozdziale o pustyni, na której wytrysną źródła wody. Mówi o pustyni, na której pojawi się woda, która jest synonimem życia, jest symbolem życia. Izajasz to obiecuje, to się stało wiele później po tym, kiedy to obiecywał, ale jak powiedziałem, to co dziś mówię, jestem o tym przekonany, w ciągu najbliższych 5 do 10 lat będziecie mogli to zobaczyć. Ale nie chodzi o to, żebyście zobaczyli. Nie chodzi o to, żebym ja zobaczył, żeby ktoś zobaczył. Bo zobaczyć to każdy zobaczy. To nie o to chodzi. Chodzi o zupełnie coś innego. Chodzi o to, żeby być w miejscu, po przygotowaniu drogi pańskiej, żeby być w miejscu właściwym, żeby przywitać tego Pana, który przychodzi. Żeby być w miejscu właściwym, żeby być użytym przez tego Pana, który będzie przychodził. Izajasz mówi w tym 35 rozdziale o rzekach na pustyni. Jeżeli jest pustynia i chciałbyś posadzić drzewko, cokolwiek, roślinkę na pustyni. Ktoś może powiedzieć, ciężko w naszym kraju. Ciężko, duchowo jest ciężko. No ciężko cokolwiek zbudować, ciężko cokolwiek zasadzić, ciężko cokolwiek, nie wiem, duchowo stworzyć. Tak, jeśli to pustynia, to prawda. Bo na pustyni generalnie bardzo trudno jest cokolwiek posadzić. Chociaż Izraelczycy, Żydzi udowadniają, że wcale nie jest to niemożliwe, <laughs> nawet własnymi siłami. Jak ktoś jest sprytny, umiejętny, ale nie mówimy o sprycie dzisiaj, ani o umiejętności. Nie mówimy o naturalnych rzeczach. Dzisiaj i jutro nie będziemy mówić o naturalnych rzeczach. Nie będziemy mówić o naturalnych rzeczach, dlatego że te naturalne rzeczy, one to są wypadkową tego, co Bóg będzie robił w swoim Kościele najpierw z nami. Ciężko jest zasadzić cokolwiek na pustyni, to prawda. Trzeba podlewać, bierzesz ziarenko, masz piasek, jak jest twarda pustynia, gdzieś powiedzmy pustynia judzka, musisz to jeszcze jakoś tam tą glebę zmiękczyć, bo jest twarda, bo jest skalista, trzeba lać wodę i to dużo wody i trzeba pilnować, żeby słońce nie spaliło roślinki. I ciężko się pracuje w takich warunkach. I ktoś może powiedzieć, praktykując w innych warunkach, że po prostu tylko w takiej duchowej Ukrainie <laughs> na przykład, gdzie podobno jest tak, że wystarczy wbić nawet kij i on może zakwitnąć w niektórych miejscach, gdzie jest soczysta gleba, leszcowa gleba.
Tak przynajmniej słyszałem od moich znajomych Ukraińców. Więc ktoś może powiedzieć, pracują w takich warunkach duchowej żyznej gleby, może powiedzieć, co wy tam w tej Polsce robicie? Albo co się dzieje w tej Polsce? Że nic nie rośnie. Nie chcę się tłumaczyć. To nie jest czas na wytłumaczenia, to nie jest czas na obronę własnego stanowiska. Ale powiem wam, że to nie jest kwestia tylko Polski. Cała Europa mniej więcej podobnie wygląda. Podobnie wygląda. Więc to nie jest kwestia tylko jednego kraju. Ale wystarczy, że na tej pustyni pojawi się strumyczek, nawet nie strumyczek, pojawi się źródełko. Wystarczy, że na tej pustyni pojawi się jakieś ujęcie wody, małe źródło wody. Wystarczy niewiele, a życie zaczyna kwitnąć. I dzisiaj, moi kochani, mówię wam, że wiele tego rodzaju źródeł wody, wiele tego rodzaju źródeł wody żywej zacznie